Dzień dobry.
Już?
Tak.
Dzień dobry.
Ostatnio rozmawialiśmy o wystawie Zdzisława Beksińskiego.
Zaraz, zaraz, co tak oficjalnie?
Ostatnio rozmawialiśmy o wystawie Zdzisława Beksińskiego i Mieczysław po prostu był oburzony.
Weź mnie, nie stresuj.
Był oburzony.
Nie, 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 nie. Pani, pani redaktor, spokojnie, spokojnie, bez egzaltacji.
Mieczysław był oburzony.
Mamy rozmawiać, a nie ten przesłuchiwać mnie.
Był oburzony, że przerwałam jego wypowiedź, bo nie było czasu, a było więcej osób, no, które chciałam spytać, co myślał o tym malarstwie. Mieczysław chciał po prostu przez całą audycję opowiadać. Dlatego dziś nagrywamy jeszcze jedną audycję.
Tak, i tak się, i tak się stąd się, i w taki sposób właśnie biorą się przekłamania w przekazach telewizyjnych, radiowych, reporterskich, wywiadach i tak dalej. Chciałem dodać tylko jedno zdanie wtedy i
No to właśnie teraz umożliwię, umożliwię Ci dodanie tego jednego zdania, żeby Twoja wypowiedź sprzed tygodnia była pełna.
na temat. Nie no, była pełna.
Co chciałeś jeszcze powiedzieć? A co chciałeś jeszcze powiedzieć o tym malarstwie?
Nie no.
Zostałeś odgoniony od, <laughs> od mikrofonu.
<laughs> Nie, wcale się nie czułem, nie czułem odgoniony. Ja tam chyba powiedziałem, że dopiero się rozkręcam, tak?
Tak, ale ja się bardzo zmartwiłam, się rozkręcasz, bo to może trwać godzinę, wiem, jak jesteś rozkręcony.
Nie, nie, nie. Bardzo. Nie no, jak nie można, nie można się za dużo rozkręcać, bo można sobie gwint urwać i <laughs> będzie wtedy nieszczęście. Dobrze, dobrze, bo bardzo mi się podobała wypowiedź Capri. Była mądra, a moja była taka, no taka, no taka jak to ja, spontaniczna, trochę, trochę przekorna, nie wiem. Nie, nie, nie zastanawiałem się jeszcze wtedy nad tym, co ja mógłbym w ogóle powiedzieć o tej wystawie.
Zostałeś złapany znienacka do wypowiedzi.
Tak, ale myślę, że zostanie mi to wynagrodzone.
No właśnie teraz ci wynagradzam, dając ci możliwość.
Jestem w stresie. Nie, to ja myślę, że dzisiejszy wywiad będzie mi wynagrodzony, bo jestem w stresie przez ciebie.
Dobrze, to proszę bardzo. Co tam jeszcze chciałeś dodać?
No to co pani redaktor by chciała wiedzieć?
No, jak ta...
Może ja panią redaktor przepytam z Beksińskiego.
No, słucham.
Przecież jeszcze nic nie mówię.
Ale, ale proszę mnie przepytywać. Jestem gotowa na przepytywanie.
Nie, nie, nie. Pani redaktor ma mądre wypowiedzi, więc ja tutaj nie będę nawet próbował.
A to aha, bo chciałeś, żebym ja głupią, rozumiem, tak?
Próbował.
Liczyłeś na moją głupią wypowiedź.
Nie, pani, pani redaktor jest bystra i ma mądre przemyślenia i wypowiedzi. Nie będę tutaj ani konkurował, ani ten, ani prowokacji żadnych urządzał. Ale, ale, ale mam dużo przemyśleń po tej wystawie. Pierwszy raz obrazy Beksińskiego to ja zobaczyłem na początku lat dziewięćdziesiątych albo pod koniec osiemdziesiątych, nie pamiętam już dokładnie. Kolega przyniósł.
To ty masz tyle lat?
Czy jako dziecko zobaczyłeś? Maleńkie?
Ja pomijam tutaj pewne nietakty ze strony tych redakcji, tych nie do, y, <clears throat> tych redaktorów, tak to nazwijmy, prawda, dziennikarzy. I, i no każdy ma jakieś ułomności, słabości i, i niedoskonałości.
No dobrze, to czyli zobaczyłeś tak dawno. Już tyle lat, <laughs> tyle lat temu już zobaczyłeś pierwsze obrazy.
Tak, jak szliśmy do pracy właśnie, to po drodze wyjął album. Nie, naprawdę był to album na kredowym papierze chyba, o ile pamiętam. Bardzo dobrej jakości były te obrazy i było tam dużo, czy wiele obrazów, których nie było ani na tej wystawie, ani też ich chyba nie widzę w muzeum, w tym w Galerii Beksińskiego, w muzeum w Sanoku. No i wtedy zrobiło to na mnie wielkie wrażenie. W ogóle sam, sam temat, temat tych obrazów. Takie miałem wrażenie, że tam się coś w czymś zawiera. Nie, nie, nie będę o tym opowiadał, nie potrafię tego do dzisiaj. Czy, no potrafię, ale nie będę teraz się zastanawiał, co ja wtedy, co ja wtedy czułem, czy jak miałem wrażenie, oglądając obrazy Beksińskiego. No w każdym razie było to coś, co mnie tąpnęło.
No chodziło o przekaz duchowy. Tak Beksiński mówił, że jemu chodzi o przekaz duchowy, no to pewnie wtedy w czasie tego tąpnięcia nastąpił.
Tak. Kiedyś i tak teraz, i tak. Ja się nie znam, ja się nie znam na malarstwie. Ja, ja lubię obrazy kiczowate, lubię jakieś tam, nie wiem, miernej, miernej powiedzmy jakości, czy na średnim poziomie, nie wiem, nie umiem tego ocenić, ale lubię to, co na nich. Jeżeli coś mi się podoba, to po prostu lubię. Czy to jest tandeta, no, no na pewno nie jelenie na rykowisku.
No pamiętam, że kiedyś ci się podobały.
Ale tak, ale no jeszcze chodzi o to, dobrze, niech ci będzie, że mi się podobały.
I, ła, i łabędzie na stawie.
Chodzi o, o technikę wykonania, więc te, te landszafty takie powiedzmy, prawda, tam bazary i inne, no to, no to ja widzę, że coś jest nie tak. Nawet ja się na tym <laughs> poznaję. Ale też potrafię, nie wiem, odróżnić czy docenić coś, co jest no, wyższych lotów i, i wtedy widzę, że jest to takie trochę inne, może lepsze, le, wyższe loty, tak, tak, górnolotnie mówiąc.
Są to wyższe loty, tak? No ale tak, to wracając do Beksińskiego, od, od jeleni.
No to tak, no właśnie. Ja się nie znam na malarstwie, ale tak mi się wydawało, że coś tam widzę, o co tam chodzi, co, co on tam... No właśnie, na pewno nie, nie, nie to, co, co miał na myśli, czy co chciał powiedzieć autor. To o, o tym będzie tam jedno zdanie na koniec powiem.
Bo nic nie chciał.
Kiedyś od, usłyszałem, już nie pamiętam gdzie i od kogo, coś takiego, taką anegdotę, czy anegdotkę taką, że był jakiś facet na wystawie malarstwa i to się działo tam chyba, no nie wiem, w, w tym w dziewiętnastym wieku, pod koniec dziewiętnastego wieku. Przyglądał się obrazom, no i stał jakiś drugi gościu i stał, po prostu stał. No i ten niezna, nieznający się na sztuce, na malarstwie, podszedł do tego drugiego i mówi tak. Proszę pana, ja nic z tego nie rozumiem, o co tutaj chodzi? I po czym usłyszał. I tutaj teraz, ja kiedyś y, zgłębiłem ten temat, usłyszałem dwie wersje. Jedna wersja to była taka. Drogi panie, malarstwo jest jak gówno, to się czuje, ale nie tłumaczy. Ja słyszałem jeszcze inną wersję, która bardziej mi się podoba. Proszę pana, malarstwo jest jak gówno, tego się nie rozumie, to się czuje. I ta wersja podoba mi się bardziej. I wtedy, a w ogóle no, autorem te, tego aforyzmu, czy tej, tej odpowiedzi był y, książę paryskiej cyganerii, wicehrabia Henri de Toulouse-Lautrec.
To po francusku było teraz?
Tak, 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 tam rzuciłem sobie kiedyś okiem do, do Wikipedii, jak to się wymawia, żebym tam wiedział, bo ja po francusku to tylko mówiłem je t'aime, je t'aime, tak, i co tam jeszcze, to śpiewałem kiedyś Bon Appétit i yy, tak, je suis Mietek.
Bon appétit.
I wtedy no, bardzo mi się podobało, że usłyszałem coś takiego, bo wtedy poczułem, że bariera między mną a, nieznajomo- a nieznajomością się na malarstwie zniknęła. I ja na niczym się nie muszę znać. Ja tylko muszę oglądać i czuć coś, tak? I mieć swoje przemyślenia.
I tak było, tak, na tej wystawie, tak.
I tutaj było tak, bo tego się nie da zrozumieć, co tam Beksiński y, namalował. Nie, no da się zrozumieć. Tylko nie da się tego zinterpretować. Nie wiem, nie wiem. Nie będę się wypowiadał, bo nie wiem, co z tym, da, właśnie nie wiem, co z tym dalej zrobić. Z tym, z tym, no nie, nie z wiedzą, ale z tym, z tym całym dniem, gdzie byliśmy na wystawie. Nie wiem, co z tym zrobić, więc najlepiej nie robić nic, tylko sobie myśleć i mieć swoje, swoją radość z tego. W tej prezentacji multimedialnej, która była na początku wystawy, Beksiński coś takiego chyba powiedział, nie pamiętam dokładnie, szkoda, że sobie tego nie nagrałem, ale może, a może jeszcze powtórzymy ten wypad, ale chyba się kończy ta wystawa niedługo. Powiedział coś takiego: najważniejsze w obrazie to jest to, czego nie widać.
I tak też mnie to trochę obudziło, bo ja tam tak, taki letarg zapadłem na tej prezentacji, bo to było, było bardzo przyjemne. Czyli coś, czego nie widać, czyli emocje. No ale co myślę, no gościu, przecież to ty tam malujesz emocje i dopiero po chwili do mnie dotarło, że chyba chodzi jednak o, odbior, o emocje odbiorcy. No i wtedy poczułem się już w ogóle chyba koneserem sztuki w ogóle, że ja zrozumiałem to, co on powiedział. I <laughs> znawcą.
No dobrze.
Gdyby pani czegoś tu nie rozumiała, pani redaktor.
Pewnych słów. Znaczy, się, że się znasz po prostu.
Ja, ja nie używam słów, których znaczenia nie rozumiem i, i używam tylko słów, których znaczenie rozumiem. Ale tak naprawdę było to fajne. Było to fajne, bo ja się ja nigdy się nie, nie analizowałem malarstwa, po prostu podobało mi się i coś fajnego. To nawet to, co wisi u nas na ścianie, co mi kupiłaś, taki śródziemnomorski jakiś, no bardzo fajne, dobra, nie będę, nie będę o tym mówił.
Nieważne. Z, z, umieszczę zdjęcie tego.
Dobra, przechodzimy do Beksińskiego, <clears throat> bo się znowu, wiesz, zaczynam rozkręcać, a nie, a niedługo północ.
Tak, bo to miało być pięć minut, a już jest ponad dziesięć.
Nie wiem, możemy w dwóch odcinkach zrobić. Dobra, teraz pójdzie szybciej. No dobra, trochę już znając Beksińskiego tam sprzed z tych lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych i teraz, no tam oglądałem kiedyś jeszcze sobie, prawda, czy w internecie, czy jakieś książki, ale tutaj no obejrzeć obrazy to jest fajnie. Ja już tam kiedyś powiedziałem chyba y, o Tatrach, y, przy okazji jakiegoś filmiku z Tatr, że y, nie, nie z Tatr, z nadmorza, że być na miejscu to trochę lepiej niż tylko oglądać. No i teraz widzę, że to no coś fajnego powiedziałem <laughs> chyba. Bo pierwsze wrażenie, jak wszedłem tam, to najpierw się rozejrzałem po wszystkich tych obrazach. No i pierwszy też zrobił na mnie wrażenie, no większość z nich. To po pierwsze, pierwsza moja myśl była taka, o co tu chodzi? Gdzie to jest? Co to za świat, który widzimy na tych obrazach? Jakiś Hades? A może to wolność? A może to trochę obok nas, na ziemi? I, i, i dalej. Kto tu rozdaje karty? No i właśnie mam nadzieję, że Agesandros, czyli Hades, czyli inaczej prowadzący ludzi. I to by mi się bardzo podobało, gdyby tak było. I następna myśl, jaka mi przyszła, czy jaka zaczęła mnie męczyć, jaka zaczęła mnie męczyć właściwie, to było, co ja bym zrobił, gdyby to ja tam, gdybym to ja tam był na tych obrazach, gdybym to ja tam żył, w tych zgliszczach. No właśnie, tutaj takie teraz sobie przypominam ze szkoły swoje niektóre y, wywody, na, no tam po tych lekturach powiedzmy trudniejszych, cięższych i, i bardziej przybijających, już tam nie będę do nich teraz wracał.
Że to co? No jakieś zgliszcza psychiki na tych obrazach, zgliszcza świadomości, a może ich narodziny. A może to my od środka. Może to nasze dobro, może to nasze zło, nasze lęki, a może nasze pragnienia. A może nic.
A może wszystko?
A może wszystko. No i to powiem wam, że ta wystawa to po prostu było wyzwanie. To no męczy mnie, znaczy no, no męczy, męczące. Męcząca w sensie, że człowiekowi głowa zaczęła rosnąć, bo była za mała, żeby to wszystko ogarnąć, co tam, co tam na tych obrazach było namalowane. A, a w ogóle może to żart Beksińskiego, może trochę upiorny, ale no, nie, w ogóle no fantastycznie się wypowiadał i, i no, trzeba, trzeba go dalej słuchać.
Tak, on lubił żarciki. Bardzo dużo jest filmów w YouTubie, bardzo dużo jest filmów.
Może właśnie taki upiorny żart.
Jego i, i o Tomka Audycji. Obydwaj bardzo fajnie się wypowiadali.
No tak, ciekawe, bardzo ciekawe. No i właśnie, może to taki upiorny żart, ale bez złych intencji, a może nawet z dobrymi. No i jak sami słyszycie, ja tutaj zaczynam teraz rzucać, nie, nie poezjować, w ogóle wywnętrzać się i taki jest efekt po tygodniu, ty, tydzień?
Poezjować. Tak.
Tydzień. Taki jest jeszcze efekt po tygodniu od obejrzenia tej wystawy.
Ale dzisiaj jeszcze sobie planowaliśmy wycieczkę do Sanoka. Jak będzie cieplej, będą tam wszystkie obrazy, to, to wyruszymy, bo tam jest sześćset prac.
No
Plus yy, jeszcze jest, tak, jest pracownia jego, ta przeniesiona tu, ta z Warszawy.
i pokój jest Beksińskiego. No.
Że to musimy zobaczyć koniecznie.
Poczekaj, ja tutaj sobie teraz wrzucę parę tych o, obrazków, obrazków, obrazów. No, nie będę, nie będę omawiał każdego z nich, na pewno nie, bo to, to tam zajęłoby ileś godzin, co ja tam widzę czy czuję.
No bo nie mamy nawet czasu, żeby omawiać, bo nam się audycja nam się nie załaduje potem taka wielka.
Ale tak ogólnie na tych obrazach, czy w ogóle w tym jego malarstwie, to mam wrażenie, że ktoś lub coś do ciebie krzyczy. No, takie, takie niepo-, niepokój tam jest. Ale nie mówię, że są jakieś przerażające, tak? Bo kiedyś mi się takie wydawały, teraz nie. Czyli to pierwsze było, ktoś do mnie krzyczy. Ktoś do mnie woła o pomoc. No często tam dostrzec człowieka w całości to, to, to była rzadkość, tak? Na tych obrazach, bo to były raczej tak jakby szczątki ludzkie, żyjące, czy człowiek ograbiony z, no, z ciała. Czyli ktoś coś do ciebie mówi, ale z drugiej strony Ci krzyczący do ciebie ludzie, mówiący, może dlatego, że to ty potrzebujesz pomocy, może oni coś do ciebie mówią ważnego, może ci udzielają jakiejś rady, a może to zmory przeszłości, a może teraźniejszość, a może bezradność, czasami optymizm, nadzieja. Nadzieja, no, na przykład, że wyglądam, <clears throat> sorry, że wyglądam tylko tak, jak na tym obrazie, a mogło być gorzej.
<laughs>
No było tam parę takich obrazów, właśnie człowiek niekompletny, ale kiedyś to mnie przerażało, teraz to mnie nie przeraża. Poczekaj, muszę łyka wziąć.
Wody.
Wody, kawy, nie no. Ostatnią kawę piję o szóstej jest. Która dziewiąta. Dobra, zasiliłem się
Do brzegu.
do brzegu. No i właśnie, nie, tam dla mnie w tych obrazach nie ma już nic przerażającego. Ja z tym wszystkim się oswoiłem. O, może dlatego.
A może w tych obrazach każdy znajdzie coś innego. Może ludzie niektórzy znajdą tam coś pogodnego, właśnie nadzieję i tak, one są w sumie, w każdym jest promień słońca.
Są pogodne. Są, są pogodne, a mhm, pogodne, ale powiem ci, że takie pogodne z przymrużeniem oka, może groteska, może trochę, yy, nie wiem, co tam jeszcze, jakiego słowa użyć, zapomniałem.
No.
No groteska taka, tak żart, no nie, żart też nie. No, każdy, każdy musi sam, każdy musi sam zastanowić się, co on tam widzi, jak to odczuwa.
Ale na pewno będąc tam, mieliśmy wszyscy, znaczy ty i ja, no koleżanki też. I ludzie zresztą podejrzewam, podejrzewam, którzy tam byli też, każdy tam poczuł wielkość tego malarstwa, jego oddziaływanie, jego siłę.
No fajnie, ludzie tak,
Ja, ja nie wyobrażam sobie, że tam ktoś, że to komuś się nie podobało z tych osób, które tam były. Albo żeby pomyślał, że to jest jakieś, nie wiem, takie ma- malarstwo nieciekawe. Albo jakieś takie fanaberie.
fanaberie, tak, artysty, szokujące.
Tak, czasami są takie obrazy rzeczywiście, no, a jakieś awangardowe na przykład, które ja, ja do mnie nie trafiają, nie mają dla mnie,
No mają, mają na celu zbulwersować, tak?
ale tak bulwersują, że, że ja nie mam żadnych emocji, a żadnych uczuć, nic nie, nie...
Mhm. Nies, niesmacznie bulwersują.
Na przykład cały niebieski obraz pod tytułem Błękit słynny.
No to na zamku tam był ten taki
Błękitny po prostu, no nie wiem.
Był taki, tak. No, ale no, też może coś w tym, do mnie nie, ale zacząłem się zastanawiać, że może coś tam jest.
Do mnie nie przemówił. A Be- ale Beksińskiego obrazy wszystkie przemawiają.
No, przemawiają, przemawiają. Tak się jeszcze zastanawiałem, no właśnie to jest taki, ja nie wiem jak to nazwać, inny świat, bo, kurczę, nie wiem, z... życie w grobie, nie wiem jak to nazwać w ogóle.
Mhm, matko, życie w grobie. Ale może wyrzucenie strachów, lęków to jest, nie?
No tak, tak, takie wrażenie jest. No może tak, tak.
Że, że lęki zostały wyrzucone z głowy i sobie istnieją na obrazach. Jednocześnie na tych obrazach jest y, jakaś nadzieja, więc w sumie to nie jest tak źle.
No tak, tak sobie jeszcze przy tym, no powiedz, znaczy ja to będę cały czas mówił, że to jest upiorna, upiorna, upiorna sfera, upiorna okolica, upiorny świat Beksińskiego.
Upiorny świat Beksińskiego, upiorny, pogodny świat Beksińskiego.
Chociaż tak, on, on wcale tak nie, nie myślał, że to jest upiorne, co on maluje, ale sobie będę tak mówił, że to jest upiorny, pogodny świat Beksińskiego z nadzieją.
Stwierdziliśmy, że był pogodny też.
I tak sobie zacząłem, zacząłem yy, zastanawiać się, co myślą postacie przedstawionych na tych, przedstawione na tych obrazach.
Ja już mówić pięć minut, dwadzieścia.
Dobrze, a ile już jest? Ała, kończę zaraz. Tak sobie pomyślałem, że może to początek świadomości na tych obrazach. Yy, może to przekaz, chociaż Beksiński mówił, że on nie robił przekazów, tak?
Nie. Że on wyrzucał z głowy.
Tak.
Najchętniej by nie malował, bo jemu się nie chciało malować.
Może, może to sugestia, może to sugestia dla, dla nas, dla oglądających, dla wszystkich.
Jakoś inaczej by to wyrzucał.
Myśl, co robisz. Myśl, co robisz sobie. Myśl, co robisz innym. A może to sugestia, że każdy chce żyć w takiej czy innej formie postaci. Że jednym przyszło żyć w świecie kolorowym, innym w, w świecie szarym, a jeszcze innym, no tu się wyrażę, zasranym. I oni się ratują, a inni być może w ogóle nie mają siły, żeby żyć. No, te obrazy są, są yy, przykuwające wzrok, tak najoględniej mówiąc. Mam, miałem też wrażenie, że niektóre postaci na tych obrazach próbują ucieczki z tego świata, w których ich namalowano. Na niektórych widzę radość, na przykład na jednym radość o poranku. Jest tam taki obraz, no.
Hmm.
No tam było chyba nawet, zamieściłaś w tym poprzednim filmiku. I po, po tych po wypowiedziach Beksińskiego w tej prezentacji multimedialnej to miałem wrażenie, że on maluje od niechcenia. To tak jak my siedzimy sobie na jakimś spotkaniu czy wykładzie i odruchowo rysujemy coś na kartce. To z reguły chyba każdy tak to robi, czy większość ludzi. Jakieś kwadraty, jakieś kółka, kreski, jakieś inne wizje.
I yy,
Tylko z większym talentem to malował niż my po tych wykładach.
tak, znaczy było to takie ładniejsze niż kreski kółka i inne wizje na kartce. I tak sobie później pomyślałem, na, wracając do tego, co do, do, do teorii Beksińskiego, <laughs> tak to nazwę, do teorii Beksińskiego o malarstwie, czyli o braku teorii na temat malarstwa. Nigdy nie mówmy i nie wypowiadajmy się na upiorne i takie bezzasadne, głupie pytanie zadawane w szkole, na które nie ma odpowiedzi. Jakie to pytanie?
Co autor miał na myśli?
Co autor miał na myśli? No, byliśmy w szkole, to my byliśmy jeszcze dziećmi, byliśmy tacy, no nieokrzesani, wiesz, tam nauczyciele kazali to, tamto, więc się robiło, prawda, tak jak chcieli. Zostaliśmy w ten sposób związani drutem kolczastym i okaleczeni. I mówmy za siebie, mówmy, co my myślimy. Pamiętam kiedyś na klasówce z polskiego e, też pisałem chyba coś, co autor miał na myśli. Pani nauczycielka przechadzała się od lewej do prawej, od okna do drzwi. Zresztą bardzo ją lubiłem, była bardzo fajna. I nie mogłem się skupić, nie mogłem się z tym autorem y, połączyć, żeby go zapytać, co miał na myśli. I w pewnym momencie zaproponowałem pani nauczycielce, y, czy mogłaby wyjść z klasy, bo nie mogę się skupić. No, lubiła mnie, więc usłyszałem tylko, że jestem, usłyszałem tylko jej poczciwym tonem, że jestem coraz bardziej impertynencki. Miała rację. I wtedy poczułem się lepiej, bo coś zrozumiałem.
Ale co? Ja, ja nie zrozumiałam.
Że trzeba szanować innych ludzi i niekoniecznie to, co od ciebie wymagają, czy tam to, czego od ciebie wymagają, musi zostać spełnione w formie, w jakiej oni by chcieli, żeby było.
Hmm.
Także, no tak to też, wiesz, wpadki takie i, i głupota ludzka są o tyle wartościowe, że pozwalają człowiekowi zmądrzeć.
Dobra. Bardzo długa była to wypowiedź, miała być pięciominutowa.
No bo ja byłem zestresowany i się wypowiadałem nies, nieskładnie.
Nie wiem.
Pani redaktor mnie ten deprymowała trochę i, i w ogóle.
No dobrze, no ale teraz już wystarczy, czy jeszcze będziesz chciał opowiadać?
No teraz muszę ponarzekać <laughs> przecież.
Ale może już skończymy, bo, bo tej audycji nikt nie wysłucha, będzie tak długa.
Nie, bo teraz będę analizował, nie, teraz, teraz będę analizował to, co mówiłem i co było nie tak, a co miało być inaczej. Nie, dobra, dobra, to tyle, nie.
Dobra, nie, bo wyjdziesz jakąś wielką marudę.
No i to są, a dlaczego miała być, nie, czasami sobie mogę pomarudzić, nie. To jest tyle, to są, powywnętrzałem się dzisiaj trochę, ale no nie daje mi spokoju ta wystawa.
Dobra.
I, i to tyle. Nie będę się już więcej mądrzył.
I papa.
I mam pro, proponuję, żebyście sobie pooglądali.
Papa.
Zresztą tam dużo, dużo Beksi zamieściła tych obrazków, wideo, ja to wszystko ponagrywałem, mam jeszcze popoprawiane to, ale już nie będziemy tego załączać.
Tak.
Także rzućcie sobie okiem i zobaczcie. Ciekawy jestem, jakie wy będziecie mieli wrażenia.
Dobra. Ja proponuję już powiedzieć papa.
Pa, pa.
Do widzenia.
A, dziękuję.
Dziękuję. Papa.
Proszę bardzo. <laughs>